Yo, yo, hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, tutaj Goldmann i witam was jak zwykle bardzo gorąco w kolejnym już 11 odcinku serii Metro Exodus. Słuchajcie, po tych wszystkich bataliach z zadaniami pobocznymi, teraz w końcu jedziemy zająć się nieco tą ścieżką fabularną. Jesteśmy już na naszej drodze, jedziemy się spotkać z naszym ziomalem. Generalnie plan jest taki, żeby obrobić obóz bandytów z amunicji, z pożywienia, z wody, z paliwa oraz wszystkich niezbędnych nam rzeczy, które pomogą nam po prostu ocalić naszą kolonię przed śmiercią, no i też docelowo ruszyć chyba w dalszą podróż. Dajcie mi spojrzeć, czy ja dobrze jadę. Tak, jadę. Jadę dobrze? A no, jadę dobrze. Chyba jestem już praktycznie nawet, że na miejscu, mógłbym rzec. <laughs> Haha, idealnie. To jest właśnie nasz kolega, z którym mieliśmy się spotkać. Dobra, wjadę sobie trochę wyżej. Zaparkuję tak jak przystało.
Как там наши? Держится пока без воды?
Damir gotów. Jak sobie radzieckie, tak, dokładnie. Dobra, idziemy.
Пока тебя не было, я тут немного разведал.
Przeprowadził zwiat. No to całkiem nieźle.
Гюль говорит, в этих пещерах жила уйма народа. Считай, целый город. Но как в пещере гейзеры открылись, пришлось уходить.
A właśnie, to są te gejzery, które widzieliśmy po drodze.
Как ты понял, к источнику пойдем через черный вход.
No, tędy.
Давай вниз! Оп.
Dawaj mnie jest! Dobra, lecimy.
Ну что, теперь только вперед.
W sumie spodziewałem się nieco innej trasy.
Давай повыше поднимемся осмотреться. Пещера не убежит.
Ale wygląda to, że będziemy musieli podejść ich od tyłu. No okej. Dobra. Też wygląda całkiem nieźle. Już teraz przynajmniej wiem, jak zmienia się amunicję z tej standardowej na zapalającą naszej broni pneumatycznej. I też na odwrót. Także całkiem nieźle. Dobra, musimy się przecisnąć.
Ну и шум! Уши закладывает!
Ha, uszy zakłada jed. To ładne tłumaczenie. No dobra, dawaj, prowadź. Ziomuś, którędy idziemy? Tędy? O, na to wygląda.
Что это там? А, шайтан!
<laughs> Szejtan, ja pierdzielę. No nieźle.
Фух, блин!
Durne gacki. Ale strasznie się, kurde, ciągnie ta kwestia fabularna, jeśli chodzi o te wszystkie dialogi, to ja pierdzielę, nie?
Да, немного тут осталось. Я ведь когда отправлялись, надеялся узнать что-то, если не о родственниках, то хоть о народе моем.
Niby gdzieś idziemy, ale gościu sobie stanie w jednym miejscu i będzie gadał jakieś rzeczy, nie? Tak jakby nie mógł tego zrobić po drodze.
Теперь узнал. Это больно.
Dobra.
Аккуратно, аккуратно.
Dobra, prowadź, prowadź. Opa!
Ага, а вот и вход.
Czyli to jest to wejście. No dobrze, kojarzę. No na wejście mi to przynajmniej wygląda. O rany.
Готовимся, Артем. Заряди фонарь, проверь фильтры, ну и остальную снарягу.
Każdy moment na lód jest dobry, jak to się mówi, nie?
Такое предчувствие у меня нехорошее.
Czy mamy wejść na górę?
Ладно, замнем для ясности.
Czy mamy wejść dołem?
Ну что, давай подсажу тебя.
A, podsażu ciebie, a dobra. Czyli jednak musimy wejść przez ten szyb górniczy, czy czymkolwiek to nie jest. Opa. Teraz on nie będzie mógł wejść i my będziemy kontynuować sami. Nie, jednak, no proszę, jaka niespodzianka. Dobra, dawaj, towarzysz. Uuu. No proszę. Było blisko. Dobra, odpalmy sobie latarkę i no i też zapalniczkę, cholera. Zapalniczkę, powiedziałem. No nie mogę.
Не видно ни хрена.
No, dziwne, zapalniczka mi tutaj nie działa. Domyślnie ona była po to, żeby palić te wszystkie pajęczyny. No, niekoniecznie chce to działać póki co. Maska przeciwgazowa. O, oj tak. Koniecznie. Dobra, pozapalam sobie wszystkie światła, żeby troszkę rozjaśnić ten cały teren. Nie będziemy czekać na naszego Amira, bo strasznie się wlecze. Coś mnie odpluło. Co to było? Co tak pluje? Dobra, sprawdźmy, czy nasza broń pneumatyczna jest w końcu szczelna. W sumie wymieniłem ostatnio w niej jeden element
Сколько же тут народу жило.
i opis mi mówił tyle, że po prostu powietrze z niej już powinno nie uciekać.
Кругом постройки какие-то.
Wygląda na to, że rzeczywiście działa.
Попробуем обойти.
Spróbujmy to obejść. Chyba tędy. Na to mi to przynajmniej wygląda. Oh shit! Haha! Palcie się! O kurde.
Вот гады!
Gacki! O wow. Dobra, nie zdążyłem. No, na spokojnie. Nie z takimi przeciwnikami było nam walczyć. No nieźle, pięknie się spalili.
Кажется, все. Ну, погнали дальше.
Idealnie wręcz. Dobra, przeładuję sobie standardową. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Muszę nieco przyspieszyć tą fabułę, która i tak już się strasznie ciągnie. Uuuu, no proszę. Czy ja mogę podpalić te gejzery? Ja strzeliłem w tamtym miejscu i kurczę, on wybuchł, nie? Ej, no to jest ciekawe, muszę powiedzieć. Uuu, to działa! To działa! No nieźle. Szkoda, że tak późno się o tym dowiedziałem.
Dobra, niech wszystkie się spalą. Będę miał, powiedzmy, spokój chwilowy. O! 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 Byłem za blisko. No, Goldmann. W sumie, skoro potwory były w stanie zająć się ogniem z takiej odległości, no to ja też teoretycznie mogłem. No i się zająłem. No nic w sumie. Niewiele straciliśmy. No dobra, już będę wiedział, że muszę je podpalać z nieco dalszej odległości. Dobra, pal się, pal się, gościu. No teraz zaczynają się schodzić. O matko bosko. Uuu, walnęło. Ale jak? Dobra. A! Ja się palę znowu. Dlaczego ja się palę? Zapaliłem się od tego typa, który płonie. Dobra, wszystko jasne. O Boże! O Boże! Strzelają! Rzucają kamieniami! O! No kurde, nieźle. Damir, gdzie jesteś? Dlaczego mi nie pomaga? To ładny przyjaciel z niego, co? Nie no, najlepszy przyjaciel ever. Mam 9 ammo. I muszę zmienić filtr. Zajebiście. Dobra, pompuj, pompuj, bo zaraz gościu na mnie skoczy. Dobra, pal się. Dobra, chyba wyszło. Nie będę się do niego zbliżał. Ten dopiero sobie idzie, no w samą porę.
Повеселимся!
Dobrze, mam jeszcze filtry, które mogę wymieniać. No w sumie muszę wam powiedzieć, że chyba zapomniałem sobie wcześniej ich dorobić, także nie wiem,
Теперь нам через
czy mi ich wystarczy w takiej ilości, w jakiej jej posiadam.
Похоже, почти выбрались. Давай за мной!
Dobra, rozumiem, że mamy iść tędy. A więc chodźmy.
Проход к источнику.
Dobra, mam 8 ammo. Dobra, jeszcze sobie nie będę zmieniał amunicji. Aczkolwiek wydaje mi się, że mogę ją zmienić w każdym momencie. Dobra. Mam jeszcze 60 tej standardowej. Także nie jest źle.
У меня фильтр уже подыхает.
To jest chyba to miejsce.
Ну что, дальше только ползком.
To jest chyba to miejsce. Zdecydowanie na to wygląda. Kurczę, jakieś windy do góry. Oni coś wydobywają?
Йорк говорит, нефтяники местными вертят как хотят.
Jakieś paliwo, coś?
Так что...
Nafciarze, no tak, nafta. Nafta, to ma sens.
Dobra, spróbujmy zrobić to po cichu. No, ewentualnie.
Вон, видишь, машина? Я наверх и возле нее спрячусь.
Czy nie muszą mówić wszyscy naraz? Dobra, którędy on poszedł?
Ворота, похоже, из вон той башни управляются. Когда откроешь, я по газам и на выход, а ты прыгай на цистерну.
Z tamtej wieży, dobra, z której wieży?
Удачи! И постарайся, чтобы никто, кроме нефтяников, не пострадал.
Stara się nie zabijać samych nafciarzy, no dobra. No dobra, dobra. Nie wiem dokładnie o jakiej wieży on mówił. Ale na to wygląda, że będę musiał przejść na górę. Dobra, spróbujemy. Spróbujemy. Dobra, nie zabijemy nafciarzy. To był chyba żołnierz, z tego co dobrze widziałem. On mnie jeszcze nie zauważył. Ale też nie mam zbytnio możliwości się zakradnięcia do niego. No dobra, chuj, pal się. Za późno. Bez sensu, nie? On cały czas się patrzył w moją stronę. Także to się mogło nie udać. O kurwa, ale mi zabrał życia. O nie, niedobrze, niedobrze. Mam 4 ammo i nie mogę jej przeładować. Ale fajnie, bo zdobyłem nowy magazynek, większy magazynek do tej broni, także już nie muszę przeładowywać co 3 strzały. Tylko mogę to robić rzadziej. No dobra, to by było na tyle. Chyba już mogę iść na górę. Nie jestem pewien, czy się nie zapalę, jak przeskoczę przez tego typa. Dobra, on już zgasł, także cudownie. I co to ja sobie będę gasił te wszystkie lampy. One przyciągają uwagę naszych wrogów. A nie chciałbym, żeby to się właśnie stało. Dobra, idziemy wyżej, idziemy wyżej, gasimy. Zrobimy tutaj <clears throat> totalny mrok. Dobra. Drabina na górę. Generalnie było innego przejścia, także jeżeli mowa o wieży, to rozumiem, że idę dobrą stronę. Nie wiem, jak on sobie wyobrażał zrobienie, załatwienie tego wszystkiego po cichu. No, ja sobie tego wyobrazić nie potrafię. Przecież oni wszyscy stali na mojej drodze, nie? O kurwa, nie trafiłem. Aaaa, piesek, Azor! Stój, pal się! Dobra, muszę przeładować. Dawaj R, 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 R. Zmieniam magazynek. Już nie mam amunicji wybuchowej, palącej się. Ale też jest spoko. Już tak nie razi, jak tamta, niestety. Ale najgorsze nie jest. No jak to zwykły śrut zresztą. Dobra, trafiłem go w końcu.
Dostał w głowę, ale chyba nie zginął. Ten już nie żyje. E, ty. Oh yeah. Efektowne i do tego efektywne. No, całkiem spoko. Leć do dźwigni? Jak ty zamierzasz ich powstrzymać, gościu, nie? O kurwa. Ja pierdzielę, gdzie ja się wkopałem? Dobra, muszę szybko przeładować. To jestem chyba bezpieczny, mam przynajmniej taką nadzieję. Kurczę, trochę zajmuje to pompowanie. Dobra, ale amunicję już mam. I mam całe 27 nabojów jeszcze tej broni. Dobra, nie jest źle. No, mogę rozpalić ogień w kotle. Szkoda, że nie mogę podpalić tamtych beczek. O nie, chyba się nie da. To jest w ogóle Amir! Kurwa, dobre miejsce sobie wybrałem. Elo! <laughs> Ja pierdzielę, jak się chowa. No, nic ci z tego nie przyjdzie, gościu, niestety. Dobra, tutaj trochę zamuliłem. To jest Amir. Dobra, lecimy. W ogóle gościu się zrespawnił w jednym miejscu. Nieźle, co? Dobra, najszybszym sposobem na zabicie jego będzie atak wręcz. Dobra, lecimy cały czas na górę. Tutaj niczego nie ma. Tutaj, tutaj. Generalnie tak przy okazji staram się lutować, nie? Chyba wiecie dlaczego. No okej, tutaj też nie. Dobra, idziemy na górę. Cyk, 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 cyk. O, czy to mi wygląda na wieżę? No niekoniecznie na taką typową wieżę. Ale chyba jestem już całkiem blisko. Dobra, muszę przejść tędy. Innej drogi nie widziałem. Tu jest dźwignia. Dobra, chyba o tej dźwigni właśnie mówił. Czy ja dobrze kumam? Oh yeah! Pięknie, udało się. Chyba. Ale nagle milion typów wzięło się znikąd. Damir! To był Damir! Pięknie, uciekamy stąd. I mamy nowy samochód. Czy ja dobrze widzę? No pięknie. To było piękne, ale teraz Baron się wkurwi, nie?
Еле прорвались.
Już wcześniej był wkurwiony. On zawsze był wkurwiony, ale teraz wkurwi się potrójnie, nie?
Ну, хоть одна слабая не пострадали. Ну что, погони вроде нет. Осталось до Авроры доехать.
No w sumie nas nie gonią, bo już nie ma kto. Praktycznie wszystkich wybiliśmy.
Что, выкрутился Артем? Ясное дело. Но тут Тогда, братишка.
Dobra, jakiś przerywnik, z tego co widzę. Cutscenka. No dobra. Generalnie to, co wywieźliśmy za sobą, to chyba były ich zapasy, które właśnie mieliśmy zdobyć. Także nieźle! A! Też fajnie. Spodziewałem się właśnie jakiejś cutscenki.
Рассредоточиться!
Ale tu jesteśmy w samym centrum rozpierdolu. No pięknie. Wyłazi z auta. Nieźle. Kurczę, Artiom sobie troszkę drzemnął. Czy to jest najwyższa pora na wyciągnięcie snajperki? Chyba tak. Wygląda na to, że spotykamy się z niejakim małym odwetem. No, trudno. To chyba będzie ich strata, nie nasza. Na razie ich zbytnio nie widzę. Tam jest jeden typiarz, który... Ała! Który nie chce się za bardzo wychylać. Kurde. Tak średnio. Myk. Kurde, nie mogę w nich trafić! Co jest grane? Ała! Nie, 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 nie. Kurde! Naprawdę! Serio? Nagle zostałem obrywać! Kurde! Tak znikąd. Nie no, w sumie znikąd to nie, wiem skąd obrywałem, ale... W ogóle przez tą zamieć to celownik mi lata jak jakiś chory, nie? Nie, dobra, ja sobie muszę znaleźć inne miejsce. Kurde, no nie trafiłem go. Dobra, ten już nie żyje. No ładnie. No ładnie. W ogóle to jest jakiś ultra, super, hiper, kurde, ten gościu. To on mnie tak zabił poprzednio. Dobra, wszystko jasne, nie? No najpierw najłatwiej było pozbyć się tych wszystkich chłopków, nie? Którzy nas ostrzeliwują po bokach. No w sumie nie mam pojęcia, jak mam zatłuc tego typa. On wygląda na dość silnego. Zachodzą nas od boku? Nie, to są nasi. Dobra, już myślałem. Co chwila chowa mi się celownik. Dobra, wyjdź. Wyjdź, wyjdź, wyjdź! Kurczę, stają mi na drodze ostrzału, nie? Dobra, muszę znaleźć inne miejsce. Te beczki jednak były najlepszym pomysłem, tylko że no tutaj jestem trochę wychylony. I mogą mnie stąd trafić! Właśnie, tak jak kurwa teraz, nie? No nie, nie wierzę, nie wierzę. To jest jakaś masakra, nie? Ja pierdzielę, no przebiegają mi co chwilę przed celownikiem. Dobra, dostał.
Tam jest gościu. Kurde! Jak mi zbacza ten celownik? Nie wiem, czy to dlatego, że ja dostaję co chwilę te dziwne strzały, czy dlatego, że jest to zamieć, nie wiem, co to jest w sumie. Ej, dobra, nie trafiłem. Oni cały czas się chowają. Co jest bardzo trudne w tym wypadku. Ała. Nie no, wychyla mi się strasznie. Ja stąd idę, pierdzielę. Idę sobie znaleźć inne miejsce, to jest jakaś masakra, kurwa. W ogóle nie mogę tutaj niczego zrobić. No, tutaj mam całkiem fajny ten pogląd. Pierwszy strzał. Ten najtwardszy gościu od razu leży. Jak w ogóle walka ucichła nagle, nie? Ale jak się cicho zrobiło?
Так их, братка!
Dobra.
Прекратить огонь!
Rozumiem, że to chyba wszyscy.
Все целы?
Ale się działo? No pięknie. Na wariata idę jako pierwszy. Pozbieram wszystkie luty. <laughs> Ha, ha, ha. Nikomu nic nie zostawię, no nieźle. To był ten skurczysyn, nie? Ale miał pancerz. I jebaniec. Dobra, to nam się udało. No pięknie. Co oni tutaj mają ciekawego? Ty w ogóle, kurczę, jakie luty. Mnie wcale się teraz nie dziwię, że tak ciężko było w nich trafić. Skoro mieli taką osłonę zaraz obok siebie. No dobra, to by było na tyle. Rozumiem, że nasz wódz chce nam coś przekazać cennego, chociaż oni tutaj też chyba idą. <laughs> Gościu idzie po mnie zbierać luty. No sorry, nic nie zostało. Jakże mi przykro. No okej. To by było na tyle, słuchajcie, kurczę. Te walki są jak fajne.
Этих делали, а?
Да, недурно. Только армия их сейчас в набеге, а это так. Маленький привет от барона заводу.
Сколько же их всего тогда?
7 сотен, думаю.
Ого!
700? Aha.
Да, ну, значит, повезло нашему крупному, и пора отсюда убираться.
Dobra, myślałem, że to był tylko taki skrawek
На Саксауле километров на 5 уберемся, не дальше.
tej społeczności i że właściwie niewielu ich zostało, ale 700 robi już na mnie wrażenie.
У нефтяной собака топлива много. Целая cysterna на рельсы стоит. Если тихо ворота открыть, увести можем. Охрана сейчас много не был, думаю.
Сможешь провести наших?
Смогу.
Тогда за дело. Ермак, Крест, готовьте Аврору. Заканчивайте заправку котла водой и сливайте топливо из машин.
Dolecie wodę do kotła, opróżnijcie baki samochodów.
Артем, Дамир, на вас самое сложное — угнать цистерну.
No oczywiście, że cały gwóźdź programu należy już do mnie.
Есть. Удачи вам, ребята.
Dobra, będziemy musieli ukraść cysternę, no potrzebujemy tego paliwa.
Аня, идиот, ТТшник, ребята, сворачиваем лагерь.
Nie ma co ukrywać. No okej, w sumie
Не забудь проверить снаряды ПДД перед тем, как отправляться.
ten odcinek dobiega już końca, dlatego no co mi pozostało jedynie. Wsiąść do naszego samochodu. Szkoda, że nie mogę tego samochodu wymienić. Widziałem kilka fajnych fur po ich stronie.
Не вышло. Оплату женщинами принимать.
Niby one były zablokowane, ale wyglądały tak, jakby można było się nimi poruszać. To jest ciekawe. No niestety, jeszcze tego nie rozkminiłem. Jeżeli wiecie, jak mógłbym ewentualnie wsiąść do tych pojazdów, dajcie mi znać. Być może jest to na takiej samej zasadzie jak ten pojazd, czyli po prostu musimy znaleźć do niego kluczyk. Dobra, muszę się udać w tamtym kierunku. Dobra, nic nam nie pozostaje.
Всем слушать! Барон!
O, Baron będzie mówił. Ciekawe, ciekawe, co on do powiedzenia.
Место во втором резерве!
<laughs>
Собраться на вышке!
Dobra, reorganizują się. Przegrupowywują się, czyli pewnie szykuje się jakiś gruby atak. No ale z naszej strony, no to jak najszybciej musimy ukraść tą cysternę. No bo te paliwo będzie nam potrzebne, no, do jakiego tamkolwiek podróżowania, funkcjonowania i tak dalej, i tak dalej. Dobra, wiecie co? No to chyba sobie zostawimy już na następny odcinek. Ten, o ile dobrze patrzę, trwa jakieś ponad 20 minut. Nie chciałbym też jakoś sporo przeginać. Ten poprzedni trwał jakieś 40. Także no co, wygląda to, że to jest to ich miejsce, w którym ewentualnie mogliby przebywać. No tak to trochę wygląda, nie? Dobra, słuchajcie, ja w tym miejscu kończę. Się będę z wami żegnał. Oczywiście standardowo widzimy się w następnym odcinku z Metro Exodus. Dzięki za wszystko. Na razie. Cześć, cześć.